Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym filmie. Pewnie wielu z Was, przynajmniej mam nadzieję, że czekało na taki filmik właśnie yy, o prezentacji tego samochodu. A cóż to jest za samochód? A więc to jest, może tutaj podpowiem, jak nie oglądaliście moich poprzednich filmików, proszę bardzo, ten znaczek Wam coś mówi. Subaryna, Subaru Justy pierwszej generacji z silnikiem jeden dwa i to jest dziewięćdziesiąty drugi rok. Ten samochodzik jest ciekawy właśnie przez to, że jest to budżetowa terenówka. On ma napęd na cztery koła i ma też skrzynię automatyczną E C V T. Więc jest to dość ciekawy Japończyk, o którym opowiem w dalszej części tego filmu, więc zapraszam do oglądania. Może zacznę od tego, jak ten samochód trafił w moje ręce. Otóż, jak wiecie, sprzedałem Matiza, a raczej oddałem go na złom. No i chciałbym mieć taki samochodzik, który spełni jego funkcję, czyli po prostu będzie mi, będę się nim mógł przemieszczać na jakieś małe odległości. Będę mógł jakieś przewozić rzeczy typu na przykład, nie wiem, kostka spalinowa, jakieś takie brudniejsze może, żeby nie brudzić mojego daily cara. No i też chciałem, żeby samochodzik był taki ciekawy, żeby był ciekawy, żeby cieszył oko yy, i żeby był takim young timerem. No i właśnie yy, bardzo mi się spodobała yy, na początku druga generacja i szukałem właśnie drugiej generacji. Yy, no bo pierwsza generacja jest bardzo, bardzo rzadka, ale w końcu yy, na ogłoszeniu na O L X-ie znalazłem samochodzik taki, jaki właśnie widzicie. Czyli pierwszą generację w tej wersji, która mi się bardzo podoba, czyli wersji trzydrzwiowej. Jeśli chodzi o skrzynię, to mm, w sumie lepiej dla mnie jest, że to jest automat. On działa, działa dość dobrze. Również tutaj działa napęd, więc tego zakupu nie żałuję. Tylko musiałem wymienić przeguby z przodu i w zasadzie, i w zasadzie tyle. Bardzo podoba mi się nadwozie tego samochodu. Te jego proste kształty mi się bardzo naprawdę podobają. Samochodzik wygląda troszeczkę jak taki Golf jeden, taki malutki hatchback właśnie z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. I to właśnie skradło moje serce, ten wygląd, naprawdę. Ten wygląd jest super i z dnia, z dnia na dzień coraz bardziej mi się podoba ten samochód. Ale przejdźmy do, do detali. Zobaczcie, że tutaj są spryskiwacze reflektorów. Jeszcze nie wyczaiłem, jak się to, jak się to tego używa. Pod maską jest drugi zbiorniczek na, na właśnie płyn do tych, na płyn do tych spryskiwaczy. Także jest to na pewno fajny bajer. Następnie kołpaki, z tego co widzę, jest to, są to kołpaki oryginalne. Nie jestem pewny, ale dobrze pasują tutaj, nawet wizualnie. Wizualnie pasują, więc podejrzewam wam, że to jest oryginał.
Podobają mi się bardzo te napisy. Zobaczcie, A W D, E C V T. Podobają mi się te napisy i tych napisów jest sporo na tym samochodzie, szczególnie z tyłu. Jeszcze tylko rzut oka na linię w samochodziku. Zobaczcie, napisy. Może zacznijmy od szyby. Oznaczenie modelu Justy A W D, E C V T i oznaczenie silnika tysiąc dwieście G L I. I powiem Wam jeszcze, jaki jest najlepszy bajer. Chlapacze z logiem A W D. To jest bajer. To jest bajer. Jeśli chodzi o samą deskę rozdzielczą, może zacznijmy od lewej strony. Tutaj mam taką... Aha, tu jest yy, klapka od bezpieczników. Do tego może nie będę ruszał. Nawiewy, takie śmieszne trochę, ale nic nie jest połamane. Regulacja świateł. Tu widać, że są jakieś puste miejsca na, na przyciski, więc pewnie można było coś jeszcze dokupić do tego samochodu. Jeśli chodzi o manetki, no to wszystko działa tak samo jak w samochodach europejskich. Wszystko jest jakby to samo. Yy, tutaj mamy też nie-, niektóre przyciski, jakieś chyba podgrzewanie szyby, przeciwmgłowe. Tak samo jak podejrzewam w Maluchu, znaczy podejrzewam. Tak samo jak w Maluchu, w tych takich nowszych, nie? Też było takie podobny właśnie licznik. Yy, ale myślę, że Japończycy nie zgapiali z, ma-, z Malucha mimo wszystko. Jeśli chodzi o yy, środkową część deski, no to tutaj mamy sterowanie nawiewem. To wszystko też działa. Samochód grzeje, chłodzi, czy chłodzi, to nie ma klimy oczywiście, ale zimne powietrze też leci. Tutaj jest taki zegarek cyfrowy. Może uda mi się go Wam pokazać. O, siódma pięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście nie, nie jest nastawiony. Yy, jeszcze raz zapłon. Tutaj mam radyjko działające. Nie wiem, czy oryginał, Blaupunkt, chyba nie oryginał, ale, ale nawet fajnie tutaj pasuje. I zapalniczka. Tutaj też mam popielniczkę. I to, co odkryłem, czyli kolejna popielniczka dla pasażerów z tyłu. Ok, teraz powiem może troszeczkę o tej, tym drążku i tej skrzyni. Otóż zobaczcie, tak wygląda drążek tej skrzyni automatycznej E C V T. Jest to skrzynia, to nie jest hydrauliczna skrzynia. Ona działa na, na zasadzie, powiedzmy tak jak jest w skuterach, czyli jest tam jakaś, nie wiem, rolka, która się rozwija i można powiedzieć, że obroty w tym samochodzie jakby stoją w miejscu, a samochód przyspiesza. To jest takie trochę dziwne uczucie dla kogoś, kto na początku pierwszy raz wsiądzie do tego samochodu, czy do innego samochodu z tą skrzynią. To może być troszkę dziwne, ale da się przyzwyczaić. Odpalę silnik.
Tu jest taki przycisk z tyłu. Naciskam hamulec. No i sobie zmieniam biegi. Tak jak w skrzyni automatycznej, to wiadomo, jak to się robi. Ustawiam na P. Ale jest jedna rzecz. Właśnie inna. Jedna rzecz, która wyróżnia ten drążek. Zobaczcie. Tu jest przycisk A W D. Po naciśnięciu tego przycisku, tak jak ja Wam pokazywałem, tutaj się wyświetla, wyświetlają się diody, i które informują, że napęd na cztery koła jest załączony. Odpalam. Załączam napęd i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Rozłączam. O napędzie powiem w dalszej części filmu. Także to jest super bajer, że yy, to nie jest yy, napęd, który jest dołączany automatycznie i w sumie nie wiem kiedy, nie kontroluję tego, kiedy ten napęd, ten napęd by się włączał, tylko ja tu po prostu naciskając przycisk, ten napęd załączam wtedy, kiedy jest mi potrzebny. No i to jest, to jest super. Tutaj jeszcze taki schowek, ale wszystko, co tu się włoży, to się tłucze, więc za bardzo z tego nie korzystam. Jeśli chodzi o, o to, jak wejść do środka, po prostu naciskamy to i można pchnąć. I zobaczcie, można sobie wejść do środka elegancko. Nawet tu miejsce jest. Nie mogę powiedzieć, że nie. Wszystko w tym samochodzie jest kompletne, co mi się bardzo podoba. Zobaczcie, tu jest jeszcze jakiś, trochę lata ten boczek, jakiś schowek. Z drugiej strony już takiego schowka nie ma. No ale myślę, że z jednej na spokojnie wystarczy. I tu mamy jeszcze taką półkę na jakieś rzeczy. Jeszcze niedawno zastanawiałem się, jak odblokować ten fotel. Jak tu siedziałem z tyłu, to sięgałem po prostu za, za to. Ale tu widzę, że jest takie, takie coś. To się wciska i fotel się odchyla. Fajne rygle do drzwi. Nie ma tego, tych rygli tutaj, tylko jest koło klamki zrobione i to fajnie to wygląda, oczywiście z napisem. Napis musi być. Przejdźmy teraz do bagażnika. Bagażnik nie za duży, ale można złożyć te fotele i dzięki temu przewozić jakieś takie większe rzeczy. Zobaczymy, co tu jest pod podłogą. Troszeczkę ta podłoga mi się tutaj rozwaliła. A zobaczcie. Koło zapasowe, podnośnik. Tu jeszcze taka rączka do, do podnośnika, więc wszystko jest kompletne. I to mnie właśnie bardzo cieszy. Tu jeszcze u góry, zobaczcie, lok.
Pyk w lewo, zamykam. I teraz będę musiał otworzyć kluczem. Też fajny bajer. Przejdźmy teraz do silnika. Silniczek ma trzy cylindry. <laughs> Pewnie się niektórzy z Was dziwią, jak to Subaru? Trzy cylindry? No tak, trzy cylindry. Zobaczcie, nawet tutaj jest kopułka aparatu zapłonowego. Wychodzą z niej co prawda cztery kable, ale jedna, jeden kabel idzie do cewki, trzy kable idą, idą do cylindrów. Yy, tu jest ta skrzynia. Nie wiem, czy tak będzie widać. O, tu jest ta, ta skrzynia biegów C V T. Tutaj mamy zbiorniczek płynu spryskiwaczy do lamp, czyli do tych spryskiwaczy. A tu jest do zbiorniczek spryskiwaczy do, do szyb, na płyn, chłodnica. Całkiem fajnie ten silniczek wygląda, powiem Wam, malutki, sprytny. No i yy, jest dość żwawy, jest dość żwawy, no bo to jest chyba, nie, nawet nie chyba, najszybszy z moich klasyków, najszybszy jest. Daje gaz do but w podłogę, że tak powiem, i naprawdę y, on idzie dobrze, naprawdę idzie dobrze, nawet y, w terenie to po prostu włączam na cztery koła napęd, albo nawet nie muszę włączać i też idzie jak szalony. Także naprawdę jeśli chodzi o elastyczność silnika, to jestem zadowolony. No, nie jechałem jeszcze trasą, to nie wiem, ale powiedzmy do, do takich prędkości typu sto na godzinę, no to całkiem, całkiem nieźle sobie radzi. Pewnie niektórzy z Was czekają na to, żebym nagrał jakieś ujęcia, jak ten samochód sobie radzi w terenie. I yy, taki filmik na pewno pojawi się na moim kanale, ale to nie będzie ten film. W tym filmie na końcu Wam pokażę, jak po prostu sobie jeżdżę rekreacyjnie. A jeśli chodzi o, o takie nagrywanie, jak ten samochód sobie radzi w terenie, no to potrzebuję już drugiej osoby i potrzebuję się, powiedzmy, troszeczkę bardziej przygotować. Muszę znaleźć jakieś fajne miejsce. No tutaj nie dam rady w takim terenie <laughs> podziałać za bardzo, bo jednak prześwit nie jest y, największy, ale znajdę jakieś inne, inne fajne, fajne tereny, na których będę mógł tą Subarynką pośmigać i na, dla Was to nagrać. Mam nadzieję, że film się podobał i że sam samochód Wam się podoba. Mnie się podoba y, strasznie, mnie się podoba okropnie ten pojazd y, i bardzo cieszę się y, z jazdy nim. No i w sumie cel został osiągnięty, bo mam samochodzik, y, którym mogę coś tam przewieźć. Od czasu do czasu mogę sobie pojeździć na jakieś krótkie dystanse, nie muszę mojego daily cara odpalać. No i też mam radość z jazdy, czyli wszystkie punkty mojego planu zostały wypełnione. Dzięki za oglądanie tego filmu i zapraszam do kolejnych. Narka.